Hejka, tylko ja właśnie wróciłam przed sekundką ze szkoły i wiecie co? Dostałam, bo miała właśnie urodziny 2 dni temu i dostałam na urodziny domek nowy Playmobil, willę i już ją wam pokazuję. A jakby mi się włączyło, to muszę zrobić part 2. Albo będzie następny dzień, bo mam mało pamięci, więc no. I już wam pokazuję. Okej, zaczniemy najpierw od części jadalni. Tu mamy jadalnię. Tutaj są drzwi jeszcze jedne. Tutaj mamy taką małą łazienkę. To jest nasza mama. Prysznic mamy, nawet kubeczkę, kibelek, zlew. Tutaj, tu, a to jest taka mała toaletka. I teraz mama nasza sobie przychodzi i mamy kuchnię. Nawet jest ekspres do kawy. Tu mamy taki piekarnik, lodówkę i tu są teraz schody. I mamy tutaj salon, kotka. I jeszcze mamy basen. I woda jest nalana. Jest nalana, więc będą się kąpać na pewno dzisiaj. <laughs> Na to nie patrzcie. I tu mamy schodki. Tu miała być łazienka, ale ja zrobiłam inaczej. To jest pokój rodziców. A to jest obok mój pokój. To jest tym ja sobie śpię. A to jest Olusia pokój. I to tak wygląda. No, więc super. Dobra, no to zaczynamy. A i słuchajcie, jakby Oluś miał ten kolor włosów, to sorka, bo to będzie on tylko w piżamie i on ma inny kolor włosów, a to jest on będzie się kąpał w basenie, więc nie zwracajcie na to uwagi. Din, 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 din. Ojejku, już ten dzwonek już budzi. Muszę go wyłączyć. Dobra. Włączony, żeby nie obudził żonki. Na szczęście żonka nie idzie do pracy. Dobra, idę się umyć. Okej, założę tylko klapki. Gdzie one są? A, tu leżą. O, tu są, tylko cicho, żeby żonki nie obudzić. Okej, klapki założę. Idę na dół do łazienki się. Okej. Kotek jeszcze śpi, dobra, idę. Cieszę się z naszego nowego domu. Dobra, idę pod prysznic się umyć i się odświeżyć.
Okej, już jestem umyty. Okej, już jest umyłam zęby. Idę do góry się ubrać. Okej, teraz tylko idę poszukać tego mojego ulubionego ubrania. Dobra, jestem ubrany. Okej, to idę do pracy. Ojej, dzisiaj jest sobota, więc nie muszę iść do przedszkola, a Julcia do szkoły. Obudzę ją, dzisiaj ma być bardzo ciepło, więc się wykąpiemy na pewno w basenie. Jej! Tylko, tylko po cichu mam plan skoczyć na nią, ale będzie fajnie. 3, 3, 2, 1. Wow! Ała! Oluś! Co ty zrobiłeś? <laughs> Ha, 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 ha! Nabrałem cię. Ała! Auć! Oluś! Dobra, już wstaję. Dzisiaj mamy wolne, będziemy się kąpać w basenie. Okej, super. <gasps> Oluś, zwaliłeś moją kołdrę. Teraz trzeba ją wyprać. Haha. Dobra, już idę się ubrać. Ja też. Okej, jestem ubrany, ja też. Idziemy oglądać bajkę? Mhm, to poczekamy, aż mama się obudzi. Nie. Dobra. Okej, to co włączamy? Bajkę Netflixa. Okej, ale fajny film. Dobra, włączamy. Ojejku, co to za odgłosy? Oglądają bajkę? Ojeju. Dobra, wstaję. Dzisiaj ma być ciepła pogoda, więc jak najdłużej trzeba wykorzystać ten czas. Okej, idę tam do dzieci. Co się stało? A nic, przestraszyliśmy się ciebie. Czemu oglądacie? Co? My oglądamy Miraculum. A, okej. Co chcecie jeść? Płatki, okej. Zjedli już płatki. Albo pyszne. No to się cieszę. To ja idę się ubrać, dzieci. Okej. Dobra, dzieci, jestem ubrana. Zaraz tata przyjdzie z pracy. Będziecie się z nim chcieli kąpać? Tak. Okej. Zaraz on będzie. A ja idę do toaletki się umyć. Pomalować. Dobra. Okej, więc muszę się pomalować. Kto to był? Chyba tata przyjechał. Chodźmy. Ja będę pierwsza. Nie, ja. Ej, no stój. <laughs> Nie. Idę już otworzyć. Nie. Teraz przyspieszę. Teraz. A! Co się stało? Wywaliłem się, a to nic. Cześć, tatuś, cześć, dzieci. Wykąpiesz się z nami w basenie? Mhm, mogę się wykąpać. Jej, to super, dzięki. A gdzie jest mama? Poszła się wymalować. A, okej. O, cześć, cześć. Chcesz coś do picia? Mhm.
Dajesz mi drinka? Dobrze. To poczekajcie, dzieci, tylko się przebiorę. Okej. Dobra, już jestem, dzieci, to co robimy? Idziemy rozkładać leżaki i przenieść parasol. Dobrze. To my idziemy na dwór. Okej, to ja wam coś zrobię do jedzenia. Okej. Dzieci, trzeba tylko napełnić wodę w basenie. Dobra. Okej, już napełniona. Naprawdę? Tak. Tatuś przynieś parasol. Dobra. Już idę. Okej, tu jest dobrze? Tak, dobrze. Okej. Teraz przyniosę wam leżak i krzesło. Okej. Ło, ale wygodne. Ej, my chcemy. Dobra, to które zajmujesz? Ja chcę fotel. A ja leżak. Bo ja wolę fotel, bo fotel jest wygodniejszy. A ja wolę leżak. Dobrze, już schodzę. <laughs> Ej, Oluś, co? Weźmiemy tatę do wody? Tak, dawaj. Okej, ale będzie super. Tato, co dzieci? Tato mówi, a nic, chcemy ci przytulić. O, chodźcie tu. <laughs> A! <laughs> Tata wpadł do wody. Frrr, ale zimna woda. Haha. O, zaraz wam dam. O nie, już idę do... Nie! A! <laughs> Ale fajnie! Woohoo! Ale zimna woda. No, nie, nie, nie jest ciepła. <laughs> Co tam się dzieje? Co się stało, dzieci? Co wy tu robicie? Przyniosę wam ręczniki, nie kąpcie się tak od razu. Okej. Okej, trzymajcie, tu są wasze ręczniki. Jeżeli chcecie się wykąpać, to idźcie się przebrać. Dobra, okej. Ale zimno. No, mi też. <laughs> Ogrzejcie się na słońcu i albo idźcie się przebrać najpierw. Dobra, okej. <laughs> Ja też się lepiej przebiorę. <laughs> Okej. Ale masz podobny strój do piżamy. No wiem, jest identyczny, tylko że to jest strój kąpielowy. A, okej. Dzieci, jesteście gotowi? Tak! Okej, to skaczemy na 3 i... Yeah. Ło, ale fajnie, tatuś, gdzie jest moje kółko? Wow! Tato, będę pierwsza, haha. Ej no, ale fajnie. Nurkujemy. Mam pomysł, dzieci, robimy kto dłużej wytrzyma pod wodą? Tak, tak, tylko bez maski. Dobra. I bez oszukiwania. Mhm. Dobrze, gotowi? Tak, 3, 2, 1. Ojejku, nie dałem rady. Że im trochę poprzeszkadza. Rzucę im to. Uj! <laughs> Ale śmieszne! Idę wyjść się ogrzać. Brrr, ale zimno.
Haha, tata przegrał. Ojej. I co, kto wygrał? Tylko wygrałeś. Jej, haha, dostaję lody. Co? Co? <laughs> Dobra, wychodzimy. Okej. Cześć, Julkowie. Mam coś dla was. Co? Dla Olusia za zajęcie drugiego miejsca mamy pyszną lemoniadę. Dla tatusia mamy drinka. Uuu, super. A dla Julci zaraz coś przyniesiemy za wygraną. Ale dobre, ale pyszne. Uwielbiam smak truskawkowy. Ciekawe, co będzie dla mnie. A dla naszej zwycięzczyni mamy lody. Jej, ale super! Dzięki, mamo. Ej! <laughs> Trzeba było wygrać, ale brawo, Julciu. Usiądź sobie na leżaczek. Wow, ale wygodnie. <laughs> Okej, także ja dziękuję wam za oglądanie i pa pa!